Najniższy punkt swojego życia?
Chyba
Czemu?
Zamknęli mi siłownię. Zamknęli mi siłownię i straciłem wszystkie środki do życia.
Okej, bo to byłeś jeszcze trenerem.
Tak. Ja streamuję chyba czwarty, nawet nie wiem, ile streamuję, ale był taki czas w covidzie, że zamknęli siłownię, nie miałem oszczędności i zostałem bez złotówki. I musiałem się pożyczyć od Dagmary, od mojego ojca. To był chyba najcięższy czas w moim życiu. Przytyłem do 130 kilo wtedy. Ponad, miałem chyba najwięcej, 132 albo 134 kilo, no. Będąc trenerem. Trenerem bez siłowni tak naprawdę, więc to był chyba najgorszy okres w moim życiu taki, że naprawdę pogubiłem się okropnie.
Z tego pogubienia zacząłeś po prostu jeść?
Ja zajadam stres, ale
Czyli to też jest uzależnienie.
to też jest, no nie, no u mnie to jest bardzo duże uzależnienie, więc tak, ale no, wiesz, zaczęły się imprezy, zatapianie smutków, wiesz, to był taki chyba najgorszy okres chyba depresyjny w moim życiu, jak po prostu dla mnie ujmą było to, że ja muszę pożyczyć pieniądze, żeby zapłacić za mieszkanie. Nie? Ja nawet tak może czasami nie mówiłem tego, że wiesz, że mi kolega pożyczył kolega, mój przyjaciel mi pożyczył, żebym zapłacił mieszkanie, nie? To był taki straszny okres, że nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. I posypała mi się bardzo, bardzo, bardzo mi się posypała głowa. No miałem różne, różniste myśli w swoim życiu i dlatego teraz jak doceniam to, co mam, dlatego mnie wzrusza to, co mam, bo wiem, czego nie miałem. <laughs> Więc to był chyba najgorszy z moich okresów w życiu taki, że nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, nie?
Dagmara zawsze była dla ciebie taką pomocą?